I siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w takim wyjątkowym filmie. Mamy dwudziestego szóstego marca i dzisiaj dzieje się w Hearthstone'ie rzecz wyjątkowa. Mowa tutaj oczywiście o darmowych taliach. Darmowych taliach dla osób, które się nie logowały przez cztery miesiące, czy też dopiero zaczynają grę. E, zapewne macie pytania, którą z tych talii wybrać, która jest najlepsza, która jest najfajniejsza, która coś tam innego. I na to pytanie dzisiaj wam odpowiem, natomiast zanim przejdziemy do tego, kilka informacji też rzucę, ponieważ dzisiaj dzieje się chyba z pięć rzeczy łącznie e, i o tym warto sobie powiedzieć. Warto też sobie powiedzieć o tym, co stanie się pierwszego i drugiego kwietnia oraz siódmego kwietnia, więc taki szybki recap informacji. Dzisiaj, dwudziestego szóstego marca, wychodzi rotacja, czy też zadziała, zadziała, zadzieje się rotacja Hall of Fame, czyli karty z zestawu klasycznego Leroy, Mountain Giant, Spellbreaker, Acolyte of Pain oraz Mind Control Tech zostaną wyrzucone do sali sławy. Wy, czy też my, dostaniemy za to pył. Później będzie te karty można po otrzymaniu tego pyłu, pamiętajcie, po otrzymaniu, nie dzisiaj jak ten film obejrzycie, tylko po tym jak dostaniecie pył za to, można te karty zniszczyć i wtedy dostaniecie dodatkowy pył, jeżeli nie jesteście zainteresowani graniem tak zwanej dziczy. Jeżeli jesteście, to radzę nie niszczyć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to nastąpi pierwszy rework klasy. Priest zostanie troszkę odświeżony, zmieniony. Część kart wyleci, od, znaczy część kart Priesta wyleci też do Hall of Fame, za to też dostaniecie pył. W miejsce tych kart lecą nowe, a kilka kart zostanie zmienionych, ich działanie, mm, koszty i tak dalej zostaną zmienione. Więc mamy ten rework. Kolejną rzeczą jest to, że dzisiaj wchodzi um, specjalny, nie wiem jak to nazwać, sposób dostawania kart z pakietów. W sensie nie będziecie mogli trafiać powtórki. I działa to na tej zasadzie, że jak wypadnie wam jakaś karta, ona jest oznaczona jako z... zebrana, że po prostu ją dostaliście, macie ją w kolekcji i ta karta nie wypadnie wam już, dopóki nie będziecie mieli wszystkich kart z danego rarity zebranych. Czyli dajmy na to, jeżeli macie na przykład cztery commony, cztery rary, cztery epiki, cztery legendy w jakimś zestawie, to żeby wam wypadła powtórka trzecia, bo druga może wypaść, trzecia powtórka jakiegoś commona, no to musicie mieć wszystkie cztery commony po dwa. Tak samo rary, tak samo epiki, tak samo legendy. Ale nie oznacza to, że jeżeli macie na przykład zebrane wszystkie commony, wszystkie rary i wszystkie epiki, to wydropią wam same legendy. To tak nie działa, to się tyczy danych poziomów rarity, żebyśmy mieli jasność. Kolejna rzecz, jaka się dzisiaj dzieje, to illidan dołącza do ustawki, co jest rzeczą na pewno fajną i na pewno tego Illidana będę chciał wypróbować. Plus też wiadomo już o jednej karcie, która do ustawki dołączy, czy będzie tych kart więcej, nie wiem.
No i ostatnia rzecz, która się dzieje, to gracze, którzy nie logowali się przez ponad cztery miesiące, licząc chyba od siedemnastego marca wstecz, wstecz, w sensie po siedemnastego marca mogliście się zalogować, teraz jak się tam dzieją różne fajne rzeczy, ale musieliście się przez cztery miesiące od, do siedemnastego marca nie logować, czyli mamy co? Luty, styczeń, grudzień, e, ostatni raz siedemnastego listopada. Jeżeli przez ten czas się nie logowaliście lub jesteście nową, nowym graczem, który jeszcze nie, w sumie nie wiem co, chyba nie wyszedł z tych rank początkowych pięćdziesiąt dwadzieścia pięć, to dostaniecie do wyboru jeden z dziewięciu deków. Te, które tutaj widzicie złożone. Będziecie mogli sobie jeden z tych deków wybrać i dostaniecie go na stałe za darmo. Kompletną talię, z którą możecie iść normalnie na rankedy i którą możecie normalnie wbić legendę. Bez żadnych większych problemów. No i to się dzisiaj dzieje. W tym odcinku pogadamy sobie o tych dekach. Który wybrać, który jest najdroższy, który jest fajny, który jest niefajny i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze tylko powiem, co się będzie działo w najbliższych czasach, w najbliższych dniach. pierwszego kwietnia, i to nie jest żart, zostanie dodane, czy też w sumie system rankedów zostanie zmieniony. Będzie pięćdziesiąt rank i będą, i dzia-, będzie to działać troszkę na innej zasadzie. Jest to w jednym z poprzednich filmów opisane na kanale, jak chcecie, to sobie poszukajcie, albo po prostu zobaczcie. drugiego kwietnia natomiast będzie można odblokować Demon Huntera, zrobić taką krótką przygodę P V E, e, gdzie zrobicie cztery misje i dostaniecie deck Demon Huntera, odblokujecie karty samego bohatera, e, dostaniecie trzydzieści chyba trzy karty, czy coś koło tego, tego Demon Huntera, więc dostaniecie po prostu taką fajną darmówkę. I tutaj uwaga, ja prawdopodobnie będę to odblokowywał w piątek dwudziestego siódmego marca o godzinie osiemnastej. W sensie o tej godzinie w piątek dostanę dostęp od osiemnastej do dwudziestej czwartej do specjalnego konta, na którym będą już jakieś tam zmiany wprowadzone i będę mógł pograć nowymi kartami, będę mógł pograć Demon Hunterem i coś tam jeszcze na tym koncie będzie się dało pewnie zrobić. Więc jeżeli macie ochotę to zobaczyć wcześniej, zapraszam na stream, link znajdziecie w opisie tego filmu albo f b kropka g g slash m k r r trzy, dwudziestego siódmego marca, piątek, godzina osiemnasta do godziny dwudziestej czwartej. Nie wiem, czy będę aż tak długo grał, ale tam będzie można mnie obejrzeć właśnie, jak to mm, sobie testujemy. Eee, I siódmego kwietnia, ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć, zanim przejdziemy do deków, eee, wychodzi nowy dodatek Ashes of Outlands i wtedy będzie można tym dodatkiem i Demon Hunterem grać, bo drugiego go tylko zdobędziecie, grać będziecie mogli siódmego. Dobra, a jeżeli chodzi o te deki, ja sobie pozwolę na początek szybko wszystkie deki opisać, powiem wam krótko, co o tym deku myślę, a później powiem wam, który deck można wybrać, więc jeżeli chcecie to przewinąć ten opis, to przewincie sobie po prostu do końca filmu. E, Maga, mamy pierwszego. Mag to jest Highlander Mage, czyli trzydzieści razy jeden, oparty o Zephyrusa, oparty o Reno, oparty o mm, Smoczą Królową Alexstrazę.
Ważna rzecz, na samym początku, ja nie jestem w stanie powiedzieć, jaki deck będzie grał po wyjściu dodatku. Nie wiem, co się stanie, mogę natomiast powiedzieć, co powinno być w miarę sensowne dalej. E, ale czy tak będzie, czy nie będzie, no to tego już nie wiem. E, jeżeli chodzi o Maga, wracając do tego tematu, jest to jeden z trzech najdroższych deków. Za spyłowanie całego dostaniecie sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt pyłu, więc jeżeli zależy wam na duście, to jest dosyć dobry wybór. E, najlepszy to jest Hunter, później Priest, a na trzeci właśnie jest Mag, więc jeżeli chcecie tylko pył, spyłujecie od razu deck, no to Hunter siedem tysięcy. Znaczy, przepraszam, to jest koszt złożenia deku, za spyłowanie będziecie mieli oczywiście mniej, e, bo pyłujecie tam za jedną czwartą, więc ten jest najbardziej kosztowny, a dostaniecie tego pyłu tam, nie wiem, z dwa tysiące, więc nie opłaca się za bardzo. E, jeżeli chodzi o ten deck, Highlander Mage wydaje się być całkiem ciekawym wyborem na ten rok. Nie podejrzewam, żeby on jakoś super stracił na wartości. Kilka kart na pewno do niego dojdzie i będzie można jeszcze go wzmocnić. Jest to fajny deck, fajnym gameplayem, bardzo ciekawy. Ja ostatnio nim grałem, spokojnie można tym deckiem legendę wbić, zresztą jak każdym. Jeżeli ktoś lubi smoki, lubi właśnie Highlander Mage'a, lubi takie zbalansowane rzeczy jak Alex czy Zephrys, no bo Reno jest jeszcze w miarę zbalansowany, to polecam ten deck. Bardzo fajna kontrola, taki bardzo deck wolny, którym gra się dosyć długo. Dalej mamy Priesta. Priest tutaj jedna wielka niewiadoma, żadna z tych kart jakoś super nie zostanie zmieniona. Natomiast jest to no deck, który mm, nie wiadomo jak będzie działał po dodatku. Wypadła Galeria Zereka, coś tam jeszcze wypadło, więc ciężko powiedzieć. Sama talia też nie jest jakoś turbo stabilna, natomiast jest to fajny deck, całkiem ciekawy i fajny w grze. Ale osobiście, jeżeli chodzi o granie, nie polecam. Można go wziąć, jeżeli chcecie, znaczy jeżeli chodzi o wygrywanie, nie polecam. Można go wziąć, jeżeli podoba wam się taki pomysł na talię. Dalej mamy Zoloka opartego na Galakrondzie. Jeżeli lubicie Zoloka, będziecie z tego deku zadowoleni. Jeżeli lubicie bardziej kontrolny styl gry, no to raczej bym wziął coś innego. Ale w przypadku takiego właśnie midrange'owego klimatu, takiego agro, walczy, walki o stół, powinniście być zadowoleni. Sam Zolok od lat jest deckiem grywalnym i od lat gra, e, niemalże w każdym dodatku, mniej lub bardziej, więc tutaj też myślę, że w tym roku będzie mm, grany. Tym bardziej widzieliśmy karty do Zoloka, które są całkiem niezłe, więc myślę, że grać będzie. E, razem z Magiem moim najlepszym wyborem, takie top dwa i rekomendowanym jest e, Rogal, czyli Mag i Rogue to są dwa deki, które ja rekomenduję do wyboru. A w sumie miałem to chyba pod koniec tego, tego, tego omówienia powiedzieć, a to jeszcze tam powiem. E, I mamy tutaj Rogala mm, opartego o Galakronda, e, mamy Trzęsi Brzucha, mamy Kronksa, więc mamy jakieś fajne legendy, plus karty do tego. Sama talia jest jedną z takich, powiedzmy, w tym momencie najmocniejszych i najciekawszych, ja ją bardzo osobiście lubię. Fajnie się tym gra, zagrywacie Galakronda, na przykład dobieracie cztery karty, w tym Trzęsi Brzucha, zagrywacie Trzęsi Brzucha, dobieracie trzy karty e, i te trzy, wszystkie karty kosztują zero, więc możecie sobie to wszystko zagrać i zabić przeciwnika tak naprawdę w jedną turę, jak wam siądzie. Więc bardzo fajny deck, bardzo mocny i bardzo przyjemny. E, tutaj mamy token e, Token Trend Druida, też fajny deck, chociaż akurat tutaj na przykład bym nie do końca, znaczy nie do końca jestem przekonany, czy te pszczoły są dobrym wyborem i nie do końca jestem przekonany do tego opiekuna, czy do tej, nie do tego akurat jestem, do tego wzbierającego wiatru, ale jeżeli chcecie na przykład takim deckiem grać, to gdzieś tam na kanale wrzuciłem ostatnio deck właśnie taki i możecie sobie pozmieniać te karty, których tutaj brakuje pod to, co tam jest. Deku osobiście bym nie polecał, bo nie wydaje mi się to jakaś, jak, jakimś super rozwiązaniem, ale jest to na pewno talia, którą można piknąć i można grać, jeżeli ktoś to, coś takiego lubi. Hunter jest to najdroższy deck, jeżeli chodzi o koszt stworzenia siedem tysięcy, koszt zniszczenia będzie oczywiście niższy, nie wiem ile dokładnie, do, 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 dokładnie wynosi, bo nie liczyłem, natomiast jest to deck raczej tylko i wyłącznie do tego, żeby go wziąć i zniszczyć, jeżeli macie taką ochotę, bo Shuma jest tragiczną kartą, nadaje się tylko w sumie do tego deku, więc tutaj nic z nim nie zrobicie. Podniebny generał też jakoś super nie gra, więc też nie jest jakiś super. Reszta kart to dosyć tanie karty. Ogólnie tej talii nie polecam, jeżeli ktoś lubi Huntera, spoko, ale nie polecałbym pikować tego z innego powodu niż to po prostu zniszczyć. Galakrond's Fury, czyli deck na Galakrondzie z dziwnymi kartami, z dziwnym deck buildingiem dosyć. Nie polecam tej talii, bo ona nie wydaje się być dobra dla w sumie kogokolwiek. Jest to teoretycznie, znaczy Galakrond Szaman w ogóle nie gra, kiedyś grał przed nerfami, dostał nerfy, nie gra. W tym momencie nie ryzykowałbym z pikowaniem tego. Te karty na przykład to w ogóle nie gra, to też praktycznie w ogóle nie gra. To nie gra w tym deku, więc to też nie gra w tym deku, więc nie wiem, kto to składał, ale to jest, to wygląda strasznie i tego absolutnie nie polecam. Tutaj mamy Drop the Anchor, czyli Pirate Warriora. Jeżeli lubicie Pirate Warriora, polecam, bo mm, istnieje szansa, że w dodatku będzie to całkiem grywalne, ale jest to niewiadoma. W tym dodatku Pirate Warrior nie powalczył za bardzo, więc ciężko jest przewidzieć, co będzie się działo w następnym. Żadnych piratów ani jakichś takich specjalnych kart do tego deku nie kojarzę, więc strzelam, że raczej tutaj wiele się nie zdarzy. Więc jeżeli lubicie Pirate Warriora, to możecie go piknąć, ale jeżeli chcecie topowy deck, no to dalej nam zostaje Mag i Rogal. No i na końcu Paladyn i tutaj jedyna nadzieja tego deku, bo on ogólnie jest tragiczny moim zdaniem. Złożony jest tak ni w pięć, ni w dziewięć i te karty tak trochę nie trzymają się kupy za specjalnie niektóre. A w sumie nawet powiedziałbym, że większość. Mm, I to jedyna nadzieja tego deku to to, że będzie dało się ten deck połączyć jakoś z mechaniką Libramów, która, która wyjdzie w dodatku i to stworzy coś ciekawego. W innym przypadku to będzie całkowicie niegrywalne, więc tej talii nie tyle co nie polecam, a wręcz ją odradzam, bo jest w jednym wielkim niewiadomym pikiem, nie wiadomo co z tego wyjdzie, to samo w sobie jest słabe, to jest też najtańszy deck ze wszystkich, więc absolutnie nie polecam, w stu procentach odradzam talię Paladyna, nie pikować proszę. No i teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o podsumowanie, tak jak mówiłem, powiedziałem wszystko po drodze, bo gdzieś mi się zapomniało, że miałem nie mówić co, co brać, a czego nie brać i, i opowiedziałem wszystko po drodze. W każdym razie, jeżeli chodzi o moją rekomendację, Jeżeli zależy wam na pyle i chcecie wszystkie karty zniszczyć, to dostaniecie Hunter, bo ten Hunter jest po prostu najdroższy. E, Hunter siedem tysięcy, Priest sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt, Mag sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt. Więc w tej kolejności możecie brać. Ale jeżeli chodzi o gameplay i o win ratio, to zdecydowanie Mag i Rogal na równi. Jeden z tych dwóch deków, jak sobie weźmiecie, to jeżeli chodzi o, o win ratio, będziecie z-, zadowoleni. Jeżeli chodzi o fun z gry, wiadomo, każdy jest ró-, może każdy jest różny, każdy jest inny i każdy lubi co innego. Mm, natomiast z mojej perspektywy, bo tylko z takiej perspektywy mogę to ocenić, to są dwa najfajniejsze chyba D, no dobra, dwa to przesadzam, ale na pewno Rogal jest jednym z fajniejszych mm, na chwilę obecną deków. E, Mag też mi się bardzo osobiście podoba, więc ja to deki po prostu lubię i uważam dodatkowo, że są mocne, więc te deki po prostu polecam. I to tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, to w sumie napiszcie je raczej na streamie, tam wam szybciej odpowiem niż w komentarzach, tak szczerze powiedziawszy. A w tym momencie to wszystko. Yo!